Obudźcie się, chłopaki! Raynor nas sprzedał. Jestem z rekieterami, by zwalczać Dominium, a nie dla niego pracować!
Wszyscy mają milczeć jak grób. Zaufaliśmy komandorowi wcześniej, teraz też musimy mu ufać.
To pijak, a takim nie można ufać. Jim Raynor to nędzny tchórz.
Odkąd żeś wlazł na pokład, cały czas mącisz.
Tak sądzisz? Żałosne. Z czasem przekonuję się, że ufać można tylko sobie. Im szybciej nędzne sługusy to zrozumiecie, tym...
Dosyć się nasłuchałem bredni.
Wyrolowałeś ich wszystkich, co? Ale gdy tylko zacznie robić się gorąco, podkulisz kitę i zwiejesz. Tak jak zawsze, prawda? Ja, oni, ta twoja śliczna laleczka.
Nie rób tego, czego będziesz później żałował, Tychus. Wierzycie mu? Myślicie, że wystawiłbym was do wiatru?
Teraz mamy robić dla Dominium, komandorze? I mamy wrócić na czar? To jakby już było po nas.
Tu nie chodzi o Dominium.
Naszym celem zawsze było ratowanie ludzi. Jeśli zergi wszystkich wymordują, będzie to oznaczać, że nasze starania poszły na marne. Dlatego muszę wrócić na czar. A wam daję wolną rękę. Tak jak zawsze.
Pod takim dowódcą mogę służyć.
Zadowoleni?
<laughs> Wracamy do roboty, chłopaki.
Nie mam zamiaru kiedykolwiek wracać do tej rozmowy. I napraw szafę grającą.
Może ktoś by mi pomógł. Proszę.